Pasztet z mięsa i warzyw z rosołu, czyli zero wasting. Obieramy mięso z kości, a następnie dodajemy dwa jajka. Dodaję też musztardę Dijon oraz odrobinę, dodaję odrobinę chrzanu. A teraz długo i bardzo porządnie wszystko blendujemy. Ja używam takiego miksera z rączką typu żyrafa. Trochę czasu to zajmuje. Dodajemy zioła, majeranek, bazylia, czosnek granulowany oraz trochę soli. Ja też zawsze daję bardzo dużo majeranku. No i następnie w zależności od konsystencji, jaka nam powstała, dosypujemy także bułkę tartą. Zamiast tego możemy też dodać bułkę zamoczoną w mleku, to doda też takiej przyjemnej konsystencji. Mieszamy bardzo dokładnie, a następnie przekładamy do blaszki foremki silikonowej. Ja akurat tutaj ją wyłożyłam bardzo dobrze papierem do pieczenia. No i rozkładamy wszystko bardzo równomiernie. Na koniec dodajemy maluteńko masło, krople oliwy z chili i pieczemy tyle, ile w opisie. Zaobserwuj!